Witajcie, pogoda mi nie sprzyja, pada deszcz, ale w tych zaroślach natrafiłem na kolejny belgijski fort, który mam zamiar wam pokazać, więc ruszajmy, zobaczmy, jak to wygląda wszystko od wewnątrz. Tak się prezentują te budynki z zewnątrz, są to ceglane budynki, ale my będziemy wchodzić tutaj. Wejście jest takie. Ceglany tunel i pierwsze pomieszczenia. Tutaj ktoś pali ogniska. Może tutaj koczują. Idziemy dalej, coś tam krzyczą, że jest wycięte. Być może krata, więc uda się nam może wejść. Co tutaj jest?
Tam masz schody w dół, schody w dół i jest zawał.
Zawał. A zawał to ja zaraz dostanę. Tam ktoś tam z latarką chodzi, ty, od nas?
Tak.
Na zewnątrz?
Tak. Tam chyba Patryk albo ten Wojtek.
Ale tutaj fu, dryfi. Zobaczcie, ile to jest drutu kolczastego.
A tam byś widział przy tym radarze. Te żyletki były. Całe wałki.
Te koncentryna. Ty, ale tam się nie da przycisnąć?
No,
No ja wiem, jak warto. Tylko jak daleko. O kurde. Ty, no nie wiem. Tylko że cali się ubrudzimy. Dobra. Spróbujemy poszukać innego wejścia. Z reguły kilka. Słuchajcie, mamy schody, mieliśmy mieć na dół, a mamy do góry. No nie jest to takie głupie. Tu jest jakiś otwór do zrzucania czegoś. Może łusek albo jakiś kul. Nie wiem. Nie wiem, jaką bronią tutaj. Aha. Tutaj wchodziliśmy. No na dole jest wejście. Wejdziemy sobie tak.
Klatka schodowa, ale nią wejdziemy sobie później. Kolejne pomieszczenie. I jest krata. Za kratą przeważnie są najlepsze rzeczy. Dosyć duże sale o sklepieniu łukowym. I kolejna. Słyszę, że coś jest zajebiste. Co jest zajebiste? A, zobaczcie, freski. Nie wiem, czy to tak widać. Mam mały problem, bo kończy mi się pamięć na nagrywanie. Już mi raz odcięło. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać ten obiekt do końca, bo odwiedziłem już tutaj kilka grubych obiektów i materiałów mam dosyć sporo dla Was. I cały czas nakręcam. Zobaczcie, przejdziemy sobie jedną salą, bo tutaj zauważyłem, że są... Aha, ale to są tylko takie małe wnęki. Nie wiem, do czego miały służyć. No dobra. No tak wyglądają te górne pomieszczenia. Nic ciekawego. Ceglany, ogromny budynek z pokojami, no byśmy powiedzieli. Są turyści z zagranicy. Tak, chodzą tutaj też. Przyszli sobie zajarać pewnie jointa, żeby był klimacik. Zobaczcie, jak zgasimy lampę, to jest tutaj dosyć mroczno.
Zanim do grupy dołączy.
Tak, to chodzimy. Skupmy się na szukaniu podziemi, bo na pewno takie muszą tutaj być. Hydrant. W jednej z sal natrafiliśmy na grafiki wykonane przez żołnierzy, którzy tutaj mieszkali. Ta pokazuje ćwiczących żołnierzy. Tutaj zachowały się jakieś kwiatki. Tutaj są żołnierze kłócący się ze sobą lub coś w tym stylu. Jakiś napis. Strzelający żołnierz. Jakieś U S G.
Żołnierz, który był na polowaniu, biegnący i uciekający. Kolejna, kolejna sala i kolejne malunki. Te już nie zachowały się tak świetnie jak w poprzedniej sali. Chociaż te tutaj nie wyglądają na najgorsze. Dobra, idziemy dalej. Na tą chwilę nie udało mi się znaleźć żadnego wejścia do podziemi. Ale są tutaj jacyś młodzi turyści, którzy też tutaj eksplorują. Musimy poszukać swojej grupy. Na terenie fortu znajduje się miejsce pamięci lub cmentarz pewnie poległych żołnierzy. Myślę, że i tym razem udało mi się pokazać Wam coś ciekawego. To cześć. Do następnego.